Witam serdecznie, moi kochani. Chciałam dzisiaj opowiedzieć Wam o słońcu, które przejdzie dwudziestego drugiego lipca do znaku Lwa i będzie w nim do dwudziestego trzeciego sierpnia. Serdecznie zapraszamy Was do wysłuchania naszych następnych prognoz przez dziewczyny przygotowane. Właśnie przez, też właśnie przygotowała fajne nagranie Honoratka na Astro, Astro Veritas pod tytułem Eks-, Eksplozywna komunika-, koniunkcja Urana, Marsa i węzła karmicznego w znaku Byka, bo, ta, bo to Słońce w Lwie to będzie miało właśnie bardzo duży wpływ na to, co, na naszą energię, która będzie się działa. Więc zapraszam serdecznie i dziewczyny przygotowywują następne wideo informujące właśnie o energii, jaka będzie w najbliższym, najbliższym czasie. Bardzo zapraszam do wysłuchania, bo jest naprawdę bardzo ważne. Więc Słońce opiekuje się lwem i najlepiej czuje się w tym właśnie władztwie. Jest lato, jest piękna pogoda, wakacje, romanse, flirty, dobra zabawa. Powinna być, ale i lekka energia. Ale moi kochani, w tym roku tak nie będzie, ponieważ, przynajmniej nie dla wszystkich, ponieważ w byku znajduje się Uran. Uran jest planetą rewolucji, nagłych, nieoczekiwanych zmian. W byku jest również węzeł karmiczny, który wyznacza nam kierunek, w którym mamy podążać. I od trzydziestego lipca do ósmego, to tak, do ósmego sierpnia do byka wejdzie planeta Mars i zrobi ścisłą koniunkcję właśnie z, w, Mars, w byku z, z Uranem i z węzłami karmicznymi. Mars jest wojownikiem, bogiem wojny, agresji. I gdy te, gdy te planety się połączą, będzie to intensywna, przeznaczeniowa energia. Zwykle Mars w byku ma spokojną i bezpieczną energię, która ma nas doprowadzić do wyznaczonych celów. Jest to połączenie bardzo rzadkie. Uran w znaku byka jest raz na osiemdziesiąt pięć lat i Mars w połączeniu z Uranem na węźle karmicznym, w którym stronę mamy podążać, mówi nam ten węzeł karmiczny, przyniesie nam intensywny, intensywny, nawet i niebezpieczny czas. Byki i skorpiony, będzie to dla Was kwadratura do Słońca, a wodnika opozycja do Saturna. Oczeki-, oczekujemy, kochani, że w Waszym życiu będzie się już coś zakańczało dla tych znaków, co już yy, musi odejść, bo już nie działa z Wami, nie służy Wam i nie pozwala Wam dalej się rozwijać i iść wyżej na inną ścieżkę, na inną energię. Jest to ciężkie, ponieważ najwygodniej i najbezpieczniej jest nam w tym, w czym czujemy się, co znamy, tak? A nowe, a nowego się boimy. Pamiętajmy, że czasami w danej chwili wydaje nam się, że taka zmiana, która nam przychodzi, to ona jest dla nas niedobra, ale tak nie jest. Zmiany są po to, żebyśmy się ulepszali, żebyśmy mogli wyjść na wyższy poziom. Ja wiem, że to się łatwo mówi, a, a, a gorzej jest, jak dana sytuacja przychodzi, ale uwierzcie mi, że z perspektywy czasu, yy, jak popatrzymy na to z, z, z ubiegiem, z biegiem czasu, to dochodzimy jednak, że to było bardzo dobre, najlepsze, co mogło nas spotkać. My sami boimy się wychodzić z tych struktur, które już znamy, a, yy, ale one nam już, one nam służą jakiś czas, później one już nam przestają służyć. I właśnie przychodzą takie konstelacje planet, które pozwalają nam się od tego uwolnić, jeżeli sami tego nie zrobimy, tak, to, to, to po prostu, a Uran z Marsem daje nam mm, rewolucję, daje nam nagłe, nieoczekiwane zdarzenia y, losu i przeznaczeniowe, bo tam jest węzeł, węzeł karmiczny, to w te, z tą stronę musimy podążać, bo jeżeli nie jesteśmy na tej, na tej ścieżce, te planety będą to weryfikować. I ten miesiąc sierpień jest bardzo ważnym miesiącem, bardzo intensywnym. Bawcie się, moi kochani, wyjeżdżajcie, ale myślcie o swoim życiu, o tym, co robicie, jakie podejmujecie decyzje, czy one są z głębi serca, od połączenia się tych planet w znaku byka, nasze wartości, nasze życie globalnie będzie się zmieniać. Zwróćcie uwagę na decyzje, które podejmujecie, żeby były zgodne z waszymi wartościami, z głębi waszego serca. Ponieważ ze względu na to, na tego Saturna, który będzie w opozycji do Lwa i w kwadraturze do Byka i Skorpiona oraz ścisła koniunkcja Marsa z Uranem i węzłem karmicznym, która, jeszcze raz powtarzam, będzie od trzydziestego lipca, uważajcie wtedy, do ósmego sierpnia. Oczekujemy, kochani, asygnowanych wydarzeń. Wydarzeń, które zmienią nasze życie, nasze wartości globalnie i społecznie. Yy, jak wspomniałam, nasze koleżanki przygotowywują yy, wideo, żebyście dokładnie wiedzieli, yy, na jakim poziomie wasze życie będzie się zmieniało. A teraz przechodzimy do poszczególnych znaków zodiaku, który Słońce będzie w Lwie. Co to będzie oznaczało dla baranka? Dla baranka będzie Słońce stało w trygonie. Dla Was, moje kochane baranki, energia będzie się skupiała na zabawie, bo jest lato, ma być lekko, spontanicznie, wesoło. Wy, moje baranki, macie kochać siebie, wyrażać siebie, swoje emocje. Zwróćcie uwagę na siebie, jak potraficie kochać, bawić się, w jaki sposób przyciągacie miłość, jak Wy, jako ludzie, osoby, ja chcę się bawić, kochać. Jak ja chcę spełniać się jako osoba, wyrażać swoją twórczość, kreatywność, dobry czas też na sport, na świadomość siebie, co ja lubię, gdzie ja chcę się spełnić, co mnie wyraża. Będzie to bardzo, będzie to czas na spełnienie swoich marzeń, życzeń z dzieciństwa. Ukażą się Wasze talenty, Wasza oryginalność, zdolności literackie, aktorskie, jakieś inne artystyczne, jak i publiczy-, publicystyczne, sprawy społeczne.
Spędzać czas będziecie też z dziećmi, Wy jako dzieci, też, jak, też Wy jako wewnętrzne dziecko. Zabawa, lekkość, jak i romanse i dobry seks. Trygon oznacza, moje baranki, że lekko będzie to wszystko, będziecie to wszystko zauważać u siebie, odkrywać Wasze hobby i kreatywność oraz marzenia płynące z serca. Proszę w to wchodzić, proszę się otwierać na tą energię, a u Was będzie to po prostu lekkie. Słońce w Lwie dla byka będzie stało w kwadracie. Dla Was, moje kochane byczki, energia będzie fokusować się na Was, na Wasze sprawy rodzinne, na Wasze poczucie bezpieczeństwa, dom, w którym żyjecie, rodzina, Wasze emocje i więzi z bliskimi. Jeśli coś Wam, moje drogie byczki, już nie służy w domu, w kraju, w którym żyjecie, nie czujecie się bezpieczni, komfortowo, miło, będziecie to wszystko, będzie to wszystko u Was zamykane. Będą przychodziły nagłe, nieoczekiwane sytuacje, tylko po to, aby pomóc Wam, byczki, znaleźć się w prawdziwym, bezpiecznym domu. Mogą zmieniać się Wasze tradycje rodzinne, Wasze korzenie, ale także i sytuacje rodzinne. Może nie czujecie się już szczęśliwi z daną osobą, z którą jesteście. Może zauważacie, że nawet jej już nie znacie. Te, te, te związki też będą zamykane. Będziecie zamykać również historię z przeszłości. Mama, babcia, wszystkie korzenie. Mogą to też być takie sytuacje, że ktoś chce odejść, a nie może, bo jest uzależniony, manipulowany. Nie może odejść, bo ma długi. Z różnych powodów. Tkwicie w związkach, w, w, w rodzinie, bo są dzieci oczywiście. No ale przyjdzie taka, jest teraz właśnie dla Was taka energia, że przyjdzie coś i pozakańcza to wszystko, więc musicie się na to, moje kochane byczki, yy, przygotować. Wszystkie te tematy będą dla Was yy, zakańczać w nagły, nieoczekiwany sposób, z dużą i nagłą siłą. Sytuacje rodzinne, dom, bezpieczeństwo. W tych tematach to, co Wam się byczki nie, to, co Wam byczki nie służy, a sami nie, zakończy, nie zakończyliście tych tematów, bo jest trudno, bo nie wiecie, jak z tego wyjść, więc Uran z Marsem będzie nagle nieoczekiwanie wrzucał Was w miejsce, w którym powinniście być, w drogę prze- Waszego przeznaczenia. Słońce w Lwie dla bliźniaka. Dla Was, moje bliźniaczki, będzie chodziło o Waszą komunikację i aktywność umysłową, procesy Waszego myślenia, mówienia, jak przetwarzacie Wasze informacje, wiedzę Waszą, w jaki sposób podchodzicie do nawiązywania informacji z, z otoczeniem, czy potraficie się komunikować przez nowoczesne techniki, tak jak maile, telefony, WhatsAppy, Zoomy, sygnale, Instagramy. Jak sobie z tym wszystkim radzicie? Dla Was, moje kochane bliźnięta, jest to sekstyl. Oznacza to dla Was, że do Was przyjdą jakieś możliwości, ludzie będą chcieli z Wami współpracować w nowoczesny sposób, praca przez internet, co wcześniej wymieniłam. Kursy na łonie natury, przekazywanie wiedzy, uczenie się czegoś nowego. Będą to również tematy z rodzeństwem, z sąsiadami, polepszenie, yy, taka lepsza komunikacja. Jak mieliście jakieś problemy z z, z rodzeństwem swoim, to będziecie mogli to polepszyć, a także ze swoimi sąsiadami. Pewnie jest teraz ciepło, jakiś grill wspólny, porozmawiać, spędzić fajnie czas, żeby nadgonić tą może wcześniejsze jakieś dziwne sytuacje z sąsiadami, bo wiemy, jak to jest z sąsiadami, jak się żyje. Będzie to dobry czas na polepszenie Waszych kontaktów. Może jakiś wyjazd na plener, będzie to wszystko przychodziło do Was, moje kochane bliźnięta, w sposób łatwy, nieoczekiwany, jak grom z jasnego nieba, ale w pozytywnym słowa tego znaczeniu. Słońce w lwie dla raczków. Słońce w lwie dla raczków. Wasze słońce raczki nie będzie miało bezpośredniego wpływu na koniunkcję planet w znaku byka. Słońce w lwie będzie stało przed Wami. Dla Was, moi kochani, oznaczać będzie Wasze wartości, jak Wy patrzycie na siebie, co jest dla Was Waszą wartością w życiu, jak rozporządzacie Waszymi zasobami, w jaki sposób zarabiacie swoje pieniądze. Czy przez swoje hobby, pasje, życzenia, marzenia płynące z serca, czy tylko po prostu pracujecie, bo y, trzeba płacić rachunki i nie płynie to, nie robicie tego, co byście chcieli po prostu pracować. Będzie to czas, gdy nagle zobaczycie, odkrycie w sobie wasze hobby i to, co lubicie robić. Yy, czy korzystać ze swojej pasji i zainteresowania do zarabiania pieniędzy. Macie, moje kochane raczki, zwrócić uwagę na swoje marzenia i życzenia do zarabiania pieniędzy płynące z waszej pasji, z głębi serca, co też Wam daje poczucie bezpieczeństwa. Jakie są to wasze wartości i jak możecie je zdobyć. Macie skupić się na waszej pasji, hobby, wykorzystać i to, i to, i to wykorzystać do zarabiania pieniążków. Lew, moje kochane lwy. Słońce zrobi opozycję do Saturna. Tematami będą dla Was, moje lwy, jak Wy czujecie się sami ze sobą. Saturn może Was, moje kochane lwy, ograniczać w sprawach, które nie są dla Was dobre. Jak Ty patrzysz na siebie? Czy gdy podejmujesz decyzję, czy patrzysz na siebie, czy bierzesz innych pod uwagę? Lwy muszą zwrócić uwagę na siebie, na to, co Wy chcecie. Jest to dobry czas, jest to dla Was opozycja do tematów partnerskich, relacji z bliskimi, różnego rodzaju umów, partner, partnerzy też życiowi, partnerzy biznesowi. Czy to są partnerstwa, które dla Was są korzystne? Jak Wy, moje drogie lwy, czujecie się w tych partnerstwach, w biznesach, które prowadzicie? Jak to wszystko na Was działa? Czy jest to stabilne, bezpieczne dla Was? Czy potraficie wykorzystać, yy, czy potraficie postawić granice i powiedzieć dosyć, nie, nie będę tyle pracował, pracowała. Zwróć uwagę na to, co Ty, drogi lwie, chcesz, jak Ty chcesz się wyrażać przez swoje, przez siebie samego, a nie przez innych. Pokażcie się takimi, jacy jesteście, tak z głębi serca. Pamiętajcie, że ta e, energia koniunkcji tych planet w byku plus opozycja do wodnika zrobi w Waszym życiu rewolucję nagłą, nieoczekiwaną i nieprzyjemną w danej chwili. Bo pamiętamy, że yy, to wszystko, co już Wam nie służy, będzie zmieniane, będzie po prostu likwidowane, będzie zakańczane. Jest to bardzo ciężkie, ale potrzebne dla Was. Jeżeli już Wam coś lub ktoś nie służy, życzę dużo siły i rozsądku, bo jednak Słońce jest w Waszym znaku i Wam doda energii pozytywnej i siły na pokonanie tych tematów. Dla panien, Słońce w Lwie dla panien. Moje kochane panienki, ta cała koniunkcja w byku nie ma bezpośredniego wpływu na wasz, na Wasze Słońce. Będą to tematy związane z rozwojem spirytualnym, rozwojem duchowym, poszerzaniem swoich horyzontów, zajęcie się swoim zdrowiem, zajrzenie w głąb siebie, wyciszenie się, zmienienie swojej diety, rozwój spirytualny, analiza siebie, swojego życia duchowego, zbieranie siły, oczyszczanie się. Jest to czas wakacji. Może niektóre panny są po egzaminach lub ciężkich doświadczeniach. To będzie dla, y, doświadczeniach. To będzie dla Was, moje kochane, dobry czas na taki relaks, medytację, pozostawienie tych y, starych traum z, prze, z przeszłości, więcej odpoczynku psychicznego, pobycie z naturą, na łonie natury, odpoczynek, wakacje, dla niektórych sanatoria. To może też być coś nagłego, na przykład nagły wyjazd, znikam gdzieś i nie mówię nikomu nic. Dobry czas na zajęcie się samym sobą, wsłuchanie się w siebie, w swoje emocje, kierowanie się empatią, kierowanie się życzeniami płynącymi z serca. Dobry czas na kursy, naukę, warsztaty, pomyślenie, co ja muszę zmienić w swojej diecie, w swoim zdrowiu, aby je polepszyć. Więc takie tematy będą dla nas, dla panienek. Słońce w Lwie dla skorpionów. Moje kochane skorpiony, dla moje kochane wagi, dla Was Słońce w Lwie to sekstyl. Oznacza to, że przyjaciele będą dodawać Wam siły, że będą Wam pomagać. Ma, mają się pojawiać ludzie w grupach lub przez grupy, gdzie będziecie mogli y, razem współpracować. Macie wchodzić w te grupy, macie się z nimi łączyć, przez które będziecie mogli spełniać swoje marzenia, życzenia płynące z serca. Będziecie zakładali nowe strony internetowe, będziecie wchodzić ze swoimi pomysłami na online, będziecie mieć powodzenie w wychodzeniu na, on, na online. Będzie to dobry czas na nowoczesność, oryginalność i niepowtarzalność dla Was, moje wagi. Będą pojawiały się, pojawiali się przyjaciele, będą Wam pomagać, będą Was protektować i mobilizować do Waszego wzrostu, do spełnienia marzeń i życzeń. Przyjaciele, ludzie z grup, Będą proponowali Wam różne nowoczesne pomysły. Możecie wchodzić w grupy i zakładać nowe grupy. Będziecie mieli, moje wagusie, więcej szans, możliwości na popularność. Ludzie będą Was popychać do wchodzenia na social media. Będzie to więcej mocy, więcej szans, więcej takiej mocy przebicia, zaistnienia. Pojawi, pojawiać się będą przyjaciele, z którymi będziecie uczyć się przez online. Mogą to być nowe tematy lub już wcześniejsze, ale unowocześnione w taki nowocześniejszy sposób albo ulepszone. Mm. Takie propozycje będą też mogły być jakieś takie oryginalne tematy, które dotychczas żeście chowali pod, gdzieś w szufladzie albo pod, pod, pod książki. One będą teraz mogły właśnie, yy, będą wychodziły. Będzie to się działo w taki sposób łatwy. Mogą również pojawiać się yy, drugie lub trzecie związki stałe. Ludzie, którzy już są po pierwszych małżeństwach, czy po drugich związkach stałych, będą mieli możliwość na po, poznanie kogoś nowego i wejście w nim, z nim, z tą, z tą osobą taki sta, trwały, nowy związek. Będzie to też taka zmiana poglądów spo, społecznych i politycznych. Dotychczas co żeście y, mieli inne spojrzenie na politykę, na społeczeństwo, na to, co się dzieje. Teraz będzie się to u Was zmieniało, moje drogie wagi. To na tyle. Dziękuję ślicznie. I przechodzimy do następnego znaku. Teraz będzie to kwadratura. Oznacza to dla Was, moje kochane skorpionki, że Wasze cele życiowe, Wasza droga powołania będą się zmieniały. Jeżeli nie jesteście na właściwej drodze, jeżeli życzenia, marzenia nie płyną z głębi Waszego serca, czy robicie to, co lubicie, czy to wpływa, wypływa z waszej, z waszego głębi, z Was, Wasze reguły, Wasze zasady, jakimi kierujecie się w życiu, będą się nagle drastycznie zmieniały. Będą to tematy Waszej reputacji, kariery zawodowej, Wasze ambicje, struktury, regulacje, regulaminy, zasady, to wszystko, co już Wam nie służy, to co już nie idzie z Wami, to nagle rewolucyjnie zmieni się wasz, yy, u Was. Wasza praca, kariera, nauka, wszystko nagłe, nieoczekiwane, nieoczekiwane będzie się zmieniało, aby postawić Was na odpowiedniej drodze życiowej, na drodze, którą czujecie z głębi serca, ale bądź, yy, boicie się na nią wejść, bo zasady, reguły Was trzymają. Przyjdzie koniunkcja planet w byku i nagle to wszystko Wam rozwali, żebyście mogli budować coś, co idzie z Wami, wpłynie od Waszego serca, a nie bo ktoś Wam coś narzucił. Tak, także moje kochane skorpionki, życzę Wam żebyście miały siłę na otwieranie się na to nowe i żebyście wybierali decyzje, które będziecie podejmowali z głębi waszego serca. Będzie po prostu to lżej. Moje kochane strzelce, dla Was Słońce w Lwie będzie oznaczało trygon. Będą to tematy związane z Waszą wyższą edukacją, Waszymi dalekimi podróżami, aby poszerzyć swoją wiedzę na temat innych kultur, religii, studiowanie za granicą, poszerzanie horyzontów, może akurat ktoś aplikował i dostał propozycję, no to będzie się to tak wszystko klarowało, żeby w tym kierunku iść. Będziecie analizowali swoje poglądy filozoficzne, będziecie projektować Was samych, gdzie chcecie być za dziesięć lat, będziecie zadawać sobie pytania, czy to, co robicie, to jest to od Waszego serca, z głębi Waszej duszy. Będziecie, moje kochane strzelce, zmieniać swoje kierunki zawodowe, poczujecie takie intelektualne przekraczanie swoich granic, że macie, że możecie coś więcej, nauka, studia, zwrócicie uwagę na związek z religią, stosunek do wiary, do duchowości. Możecie odkrywać w sobie inne kierunki, inną drogę powołania. Zwrócicie, mm, zróbcie to, co czujecie od serca, co Wam dusza mówi, co płynie z Waszego serca. Będziecie podróżowali, bo to wakacje to jak najbardziej dobry czas na podróżowanie i poszerzanie swoich horyzontów i na zmianę poglądów i nagłych, nieoczekiwanych, w nagłych, nieoczekiwanych sytuacjach. Będą Wasze poglądy się, moje kochane strzelce, zmieniały. Słońce w Lwie dla koziorożca. No, dla nas, moje kochane koziorożce, będą to tematy pieniędzy. Pieniędzy od innych, pieniędzy z banku, pieniędzy z różnych spółek. Są to też pieniądze od partnerów naszych życiowych i, i biznesowych. Będzie to dla Was również wsparcie moralne, duchowe, fizyczne. Mogą to być, y, y, mogą to też być jakieś testamenty, y, możecie otrzymywać spadki, majątki powiernicze, jakieś ubezpieczenia, pieniądze z ubezpieczenia. Mogą wyjść y, jakieś tajemnice. Będziecie czuli takie duchowe, psychologiczne odrodzenie, taka regeneracja. Mogą spełniać się lub przychodzić marzenia senne, ukryte zalety, wychodzić na jaw. Spłacanie swoich kart kredytowych lub otrzymywanie kredytu to też będzie dobry na to czas. Mogą przyjść do, na, do nas takie głębokie przemiany wewnętrzne. Temat naszych wartości wspólnych. Będziecie chcieli zmienić wszystko dogłębnie, przetransformować przez śmierć i odrodzenie na nowo, na innych już zasadach. Możemy też chcieć przetransformować nasz związek, nasze małżeństwa, albo pożegnamy się z niektórymi po prostu, albo będzie, bo już nam nie służą, albo będziemy budować to na zupełnie innych zasadach. Takie tematy będą dla nas koziorożców w okresie letnim, gdy słońce będzie w Lwie. Słońce w Lwie dla wodnika. Słońce w Lwie dla Was, moje kochane wodniczki, będzie stało do Was w opozycji do lwa, do To znaczy Saturn będzie w opozycji do Lwa. Będą to tematy partnerskie, relacje z bliskimi, partnerzy życiowi, partnerzy biznesowi. Czy Wy, moje lwiątka, czujecie się w tym partnerstwach dobrze? Czy, na, czy nie jesteście wykorzystywani? Czy te partnerstwa są dla Was stabilne, bezpieczne? Czy stawiacie na ja? Jak ja się z tym, w tym partnerstwie, biznesie czuję? Czy jestem ograniczana, ograniczany? Mogę rywa, roz, rozwa, mogą rozwalić się Wasze spółki, współpracę, tak nagle, nieoczekiwanie. Czy w miłości jest harmonia? Czy czujecie się spełnione? Jakie partnerstwa ja tworzę? W jakie partner, relacje ja wchodzę? Czy ja jestem niezależna? Czy czuję się wolna? Czy czuję się spełniona? Czy spełniam moje marzenia z serca? Czy ja ciągle idę na kompromis, ulegam, robię coś wbrew sobie, tworzę sztuczną atmosferę? Są to relacje też ja z szefem, ja z fryzjerką, ja z dentystką, yy, ja z Wami, więc wszelkiego rodzaju relacje. Jak Wy do nich podchodzicie? Czy Wy najpierw stawiacie siebie, czy Wy cały czas po prostu idziecie na kompromis, dajecie się wykorzystywać? Jeżeli tak się dzieje, to to wszystko po prostu będzie się zakańczało. Yy... Energia będzie sfokusowana na te tematy i nagle, nieoczekiwanie zdarzenia będą spadały jak grom z jasnego nieba i to, wam, to co Wam nie służy, będzie się rozpadało. Prace, współpracę, małżeństwa, związki. Będą to tematy między ja a inni. Stawianie granic, współpraca z tymi ludźmi, którzy są na naszej fali, którzy mają te same wartości. Po prostu to, co już Wam nie służy, to wszystko będzie się y, zakańczało i będziecie, macie stawiać na siebie, na ja i nie iść na kompromis, tylko żeby to płynęły te marzenia, życzenia i te decyzje z głębi Waszego serca. Słońce w lwie dla rybek. Dla Was, moje rybki, będzie spokojnie, w miarę. Tematy będą dominowały w lwie Wasze zdrowie, odżywianie, praca codzienna, obowiązki, które robię codziennie, na co dzień. Tematy odpoczynku, możecie wprowadzać jakieś diety, za, yy, zacząć jakiś sport, yy, zmieniać nawyki żywieniowe, yy, zwrócicie uwagę, czy to, co robicie w życiu codziennym, Wasze obowiązki, praca, czy to wszystko jest zgodne z Waszymi odczuciami, marzeniami, życzeniami płynącego, płynącymi z serca. Czy za bardzo nie podlegacie, czy jesteście szczęśliwi z Waszymi wartościami, marzeniami, czy robicie coś wbrew sobie. Dlatego jest dobry czas więc na wprowadzenie diety, zmiany jedzenia, wprowadzenie sportu, balansu między pracą a zdrowiem. Robimy sobie badania, zabiegi kosmetyczne, yy, zmieniamy to, co w tych tematach już nam nie służy. Wybieramy nasze życzenia płynące z serca. Tego się, moje kochane yy, rybki, trzymajmy.
Życzę Wam wszystkim, moi kochani, dobrej energii. Mimo to tu podejdźcie do, do tych ciężkich energii, które przychodzą, podejdźcie do, tych, do tego bardzo no lekko, ale też nie tak fra-, frawornie, bo, bo, bo jest taki czas, gdzie tak powinna, taka energia powinna być, ale no niestety zmienia się wszystko w naszym życiu, zmienia się, zmieniają się nasze wartości. Niektórym nam jest ciężko z tego samym, samym zrezygnować, więc no, przychodzą planety, które będą to zakańczać, żeby wrzucić nas na drogę powołania. No, dla niektórych to będzie ciężka energia, no ale musimy wszyscy się w to jakoś uzbroić w ten czas i po prostu przetrwać. To życzę Wam, kochani, pięknego słońca, pięknych wakacji. Wczoraj mieliśmy w Londynie czterdzieści dwa stopnie, więc było bardzo ciężko. Dzisiaj już temperatura spadła do dwadzieścia osiem trzydzieści, więc nie jest tak źle. Szczególnie w Londynie, gdy, gdzie nie ma wody, mury nagrza-, nagrzane są, no, było bardzo ciężko. Oczywiście nie mamy klimatyzacji, więc no, ale już dzisiaj jest ok. Ale życzę Wam, kochani, pięknego słońca, pięknej pogody i patrzcie na siebie i podejmujcie decyzje z głębi Waszego serca, bo lew to jest wewnętrzne dziecko, to jest lekkość, to jest zabawa, to są marzenia. Dziękuję ślicznie, zapraszam do wysłuchania e, naszych filmów. Dziewczyny e, będą przy-, przygotowywują, będą wystawiały. E, Honoratka fajnie też przygotowała właśnie o tych, e, o tej koniunkcji, która będzie, e, więc serdecznie zapraszam na YouTube Honoratki Astroveritas. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam serdecznie.